Zatrzymaj się w tej chwili. W ciałach świń, które spożywamy na co dzień, ukryte są niewyobrażalnie niebezpieczne części. Znajdują się w nich bakterie wywołujące choroby, toksyny metali ciężkich, które powoli niszczą ludzki organizm oraz potężne hormony zdolne zrujnować zdrowie w zaledwie kilka godzin. Instytucje bezpieczeństwa żywności umieściły już te części na czarnej liście, czyli oficjalnie uznały je za produkty najgorszego ryzyka, których absolutnie nie należy spożywać. Witajcie na kanale Kroki do Długowieczności. Dzień dobry. Nazywam się doktor Piotr Nowak i jestem ekspertem, który od ponad trzydziestu lat zajmuje się opieką zdrowotną osób starszych w Polsce i Stanach Zjednoczonych. Czy wiecie, że w tej chwili jedna z części wieprzowiny zawierająca poziom cholesterolu aż trzydziestokrotnie przekraczający bezpieczne normy cicho zatyka wasze naczynia krwionośne? To cichy zabójca układu krążenia, który nieświadomie popycha was w stronę udaru mózgu i zawału serca. Inna część organ detoksykacyjny świni zamieniła się w ogromny magazyn śmiercionośnych metali ciężkich, takich jak ołów, rtęć i kadm, a także pozostałości antybiotyków i toksycznych chemikaliów. Każdy kęs, który zjadacie, powoduje gromadzenie się trucizny w waszym organizmie. Jednak nawet to nie jest najstraszniejsze. Najbardziej niebezpieczna część, często nazywana bardziej trującą niż arszenik, może wywołać ostre zatrucie w zaledwie kilka minut. Rząd już wiele lat temu całkowicie zakazał obrotu tą częścią, ale przerażająca prawda jest inna. Niektórzy pozbawieni sumienia handlarze wciąż potajemnie mielą te zakazane części i w formie mięsa mielonego mieszają je z pierogami, hamburgerami, kotletami czy kiełbasami, sprzedając je wam. Te produkty mogą trafiać na wasze stoły właśnie w tej chwili. Dziś ja, doktor Piotr Nowak, szczegółowo ujawnię sześć stref śmierci w ciele świni, których należy bezwzględnie unikać. Powiem, która część jest bombą cholesterolową mogącą rozsadzić wasze serce, która jest magazynem metali ciężkich niszczącym narządy oraz która część jest tak toksyczna, że nawet jeden posiłek może odebrać życie. Każda informacja w tym filmie jest bezpośrednio związana z życiem waszym i waszych rodzin. Nie przegapcie ani sekundy. Ta wiedza może uratować waszą rodzinę. Zanim zaczniemy, jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, naciśnijcie przycisk subskrypcji i ustawcie powiadomienia. Jeśli uznacie ten film za przydatny, zostawcie w komentarzu cyfrę osiem. Jeśli natomiast wciąż nie jesteście przekonani, zostawcie cyfrę zero, a w kolejnym filmie postaram się dostarczyć jeszcze lepszych informacji. Pierwszą częścią, której należy unikać, jest świński mózg, czyli e, móżdżek wieprzowy.
Jest to jeden z najbardziej śmiercionośnych zabójców, który po cichu niszczy układ sercowo-naczyniowy milionów Polaków. Zbyt wiele polskich rodzin wciąż tkwi w błędnym przekonaniu, że jedzenie wszystkiego to zdrowie. Kiedy dzieci są zmęczone nauką, mają problemy z pamięcią lub ktoś czuje, że jego umysł nie jest jasny, wiele osób uważa gorący gulasz z móżdżkiem lub delikatną potrawkę za świetny posiłek regeneracyjny dla mózgu. Ale przerażająca prawda jest taka, to jedzenie powoli zatruwa was i wasze rodziny z zewnątrz. Wygląda na delikatne i smaczne, ale w środku kryje się poziom cholesterolu, który przeraża lekarzy. W zaledwie stu gramach, czyli bardzo małej porcji wieprzowego móżdżku, znajduje się ponad dwa tysiące pięćset miligramów cholesterolu. To ponad trzydzieści razy więcej niż zalecane dzienne spożycie i znacznie bardziej niebezpieczna dawka niż w przypadku tłustego boczku. Jeśli wierzycie, że to zdrowy posiłek i jecie go często, to własnoręcznie budujecie w swoich naczyniach krwionośnych ściany z cholesterolu. Szczególnie dla osób cierpiących na nadciśnienie, hiperlipidemię czy choroby układu krążenia. E, świński mózg jest jak trucizna, miażdżyca, udar mózgu, zawał serca. Te śmiertelne choroby nie przychodzą przypadkowo. To właśnie takie jedzenie je hoduje. Dlatego kardiolodzy ostrzegają stanowczo, tacy pacjenci muszą unikać wieprzowego móżdżku jak ognia. Ale zagrożenie na tym się nie kończy. Mózg wieprzowy ma nie tylko wysoki poziom cholesterolu, ale także bardzo wysoką zawartość puryn. Dla osób cierpiących na dnę moczanową słowo puryny to sam strach. Już jeden kęs może wywołać silny atak bólu stawów. Ponadto według niektórych badań w mózgu świni mogą gromadzić się metale ciężkie. Jeśli świnia dorastała w zanieczyszczonym środowisku, ołów i rtęć mogą przedostawać się przez krew i odkładać w mózgu. Chociaż mięso zakupione z oficjalnych, certyfikowanych źródeł niesie niskie ryzyko ostrego zatrucia. Największym zagrożeniem, na które musicie uważać, jest bomba cholesterolowa czekająca na wybuch w waszych żyłach. Na szczęście nowsze badania dietetyczne sugerują, że cholesterol pokarmowy nie ma absolutnego wpływu na poziom cholesterolu we krwi u każdego. Dlatego dla zdrowej osoby sporadyczne spożycie minimalnej ilości może nie być dużym problemem. Jednak trzeba pamiętać, świński mózg nie jest odżywczym posiłkiem, lecz jedynie kulinarną ciekawostką do spróbowania od czasu do czasu. Złota zasada brzmi: spróbować jeden lub dwa kawałki raz na miesiąc, lub dwa i natychmiast przestać. Tylko tak możecie uchronić się przed śmiertelnym zagrożeniem, jakie niesie to jedzenie.
E, kolejną, drugą niebezpieczną częścią, z którą musimy się zmierzyć, jest wątroba wieprzowa. Jako największy narząd detoksykacyjny w ciele świni od dawna była uważana za produkt odżywczy, uzupełniający krew i poprawiający wzrok. Jednak pod tą odżywczą otoczką kryje się straszna prawda, którą większość ludzi woli ignorować. Oczywiście wątróbka wieprzowa zawiera pożyteczne składniki. Bogate żelazo pomaga w anemii, a witamina A jest dobra dla wzroku. Ale spójrzcie na to na chłodno. Wszystko na świecie ma dwie strony, a ciemna strona wątroby wieprzowej jest o wiele bardziej niebezpieczna, niż sobie wyobrażacie. Eksperci nadali wątrobie wieprzowej przydomek oczyszczalnia toksyn. Musisz dokładnie zrozumieć fakty. Wątroba jest główną fabryką odpowiedzialną za detoksykację w ciele każdego zwierzęcia. Ilekroć świnia zje zanieczyszczoną paszę, wypije brudną wodę z metalami ciężkimi jak ołów czy kadm lub wchłonie antybiotyki i stymulatory wzrostu, wszystkie te toksyczne substancje są przetwarzane przez wątrobę. I właśnie tu zaczyna się horror. W procesie walki z tymi toksynami wątroba zaczyna magazynować w swoich tkankach substancje, których nie zdołała usunąć. Stopniowo gromadzą się one, zmieniając wątrobę w magazyn trucizn. To nie są tylko domysły. Według setek niezależnych wyników badań żywności w wątrobie wieprzowej sprzedawanej na rynku wykrywa się znacznie wyższy poziom metali ciężkich niż w zwykłym mięsie. Jeśli nadal często i w dużych ilościach spożywacie wątróbkę, te nagromadzone toksyny powoli przenikają do waszego organizmu, uszkadzając nerki i mogąc prowadzić do nieodwracalnej niewydolności nerek. To nie przesada, lecz rzeczywistość, w której co roku zgłasza się tysiące ofiar. Ale koszmar tutaj się nie kończy. Poziom cholesterolu w wątrobie wieprzowej jest na poziomie alarmowym. Zaledwie sto gramów zawiera blisko trzysta do czterystu miligramów, co klasyfikuje ją jako produkt wysokocholesterolowy. Za każdym razem, gdy spożywacie wątrobę w nadmiarze, dokładacie kolejny ciężar do już osłabionego układu krążenia. Jest jeszcze jedno zagrożenie, które wiele osób bagatelizuje: zatrucie witaminą A. Bogactwo witaminy A w wątrobie brzmi dobrze, ale przy nadmiernym spożyciu jej zaleta natychmiast zmienia się w śmiertelną truciznę. Nadmiar witaminy A powoduje silne zawroty głowy, wymioty, uporczywe bóle kości, a w skrajnych przypadkach poważne uszkodzenie wątroby. Jak na ironię, wątroba wieprzowa jedzona na wątrobę może ją zniszczyć. E, czy to oznacza, że absolutnie nie wolno jeść wątróbki? Nie, można ją jeść, ale trzeba bezwzględnie przestrzegać trzech zasad życia.
Po pierwsze, kupujcie wyłącznie produkty o jasnym pochodzeniu. Wybierajcie tylko te z certyfikowanych supermarketów lub oficjalnych rynków, które przeszły kontrole sanitarne. Oszczędzanie kilku złotych na kupowaniu wątroby z niepewnego źródła to igranie z życiem. Po drugie, regulujcie spożycie jak dawkowanie leku. Zdrowy dorosły powinien spożywać ją raz w tygodniu w ilości nieprzekraczającej sto gramów. Nawet jeśli lekarz zalecił ją z powodu anemii, pamiętajcie, ani grama więcej niż zalecana dawka. Po trzecie, proces przygotowania traktujcie jak usuwanie toksyn. Dokładnie umyjcie pod bieżącą wodą, namoczcie wielokrotnie w osolonej wodzie, aby usunąć zanieczyszczenia i krew. Pokrójcie cienko, wypłuczcie ponownie dwa, trzy razy i koniecznie ugotujcie do pełnego upieczenia. Tylko wysoka temperatura i długie gotowanie mogą powstrzymać pozostałe patogeny i toksyny. Pamiętajcie, wątroba wieprzowa to nie jest zwykłe jedzenie, które można jeść bezmyślnie. To produkt wysokiego ryzyka. Jedna chwila nieuwagi może odebrać zdrowie wam i waszej rodzinie. Przejdźmy teraz do trzeciej części. Tym razem jest to śmiertelne zagrożenie zamaskowane jako lek, nerki wieprzowe zwane potocznie cynaderkami. Szczególnie wśród mężczyzn były czczone jako pokarm wzmacniający potencję. Ale prawda jest szokująca. Nerki wieprzowe, którym ufacie i które jecie, są w rzeczywistości magazynem toksyn, a nawet bombą hormonalną, która może wybuchnąć w każdej chwili. Musimy spojrzeć prawdzie w oczy na temat roli nerek. Nerki są głównym narządem filtrującym odpady i toksyny z organizmu. Nerki świni pracują dwadzieścia cztery godziny na dobę, odfiltrowując toksyczne substancje z krwi. Jednak w tym procesie metale ciężkie, zwłaszcza kadm, jedna z najgroźniejszych toksyn, odkładają się bezpośrednio w tkance nerek. Badania naukowe już to potwierdziły. W nerkach wieprzowych stężenie kadmu jest znacznie wyższe niż w zwykłej tkance mięśniowej. Jeśli nadal często jecie nerki, licząc na wzmocnienie potencji czy nerek, sprowadzacie na siebie katastrofę. Kadm nie tylko niszczy nerki, ale także dewastuje męskie funkcje rozrodcze. Próbując zwiększyć siły witalne, możecie stracić zdolności rozrodcze. To doprawdy okrutny paradoks. Co więcej, nerki wieprzowe, podobnie jak wątroba, mają bardzo wysoką zawartość cholesterolu i puryn. Każde ich spożycie obciąża serce i naczynia krwionośne oraz może być przyczyną ataku dny moczanowej.
Ale prawdziwy zabójca, straszniejszy niż te wszystkie zagrożenia, kryje się gdzie indziej. To maleńki narząd przyczepiony do góry nerki, nadnercze. Nadnercze to mały organ w kształcie trójkąta. Nie wolno go lekceważyć ze względu na rozmiar. To fabryka hormonów produkująca potężne substancje, w tym adrenalinę. Problem polega na tym, że jeśli w procesie uboju nadnercze nie zostanie całkowicie usunięte i pozostanie przy nerce, nastąpi katastrofa. Adrenalina jest substancją bardzo stabilną i odporną na ciepło. Bez względu na to, jak długo będziecie gotować, smażyć czy piec, nie ulegnie ona zniszczeniu. W momencie, gdy ją zjecie i zostanie wchłonięta przez organizm, rozpocznie się burza hormonalna. Wyobraźcie sobie ten moment, serce zaczyna bić jak szalone, jakby miało eksplodować, ciśnienie krwi gwałtownie rośnie, kręci się w głowie, oblewają was zimne poty i pojawiają się wymioty, ręce i nogi drętwieją, ciało sztywnieje. To może się zdarzyć w ciągu zaledwie kilku minut. Szczególnie dla osób z nadciśnieniem lub chorobami serca ten nagły wstrząs hormonalny jest jak wyrok śmierci. Udar lub zawał serca mogą wystąpić błyskawicznie, a życie można stracić jeszcze przed dotarciem do szpitala. Z tego powodu rząd już dawno całkowicie zakazał wykorzystywania zwierzęcych nadnerczy. Muszą być one odcinane w rzeźni i nie mogą trafić do obrotu na rynku. Jednak rzeczywistość jest taka, że nie wszystkie ubojnie przestrzegają tych przepisów rygorystycznie. Dlatego jeśli koniecznie chcecie zjeść nerki wieprzowe, musicie pamiętać o następującym ostrzeżeniu. Po pierwsze, kupujcie wyłącznie produkty z certyfikowanych ubojni. Po drugie, przed gotowaniem koniecznie, dokładnie sprawdźcie górną część nerki. Jeśli znajdziecie tkankę o innym kolorze, ciemniejszą, o innej strukturze lub dziwny kształt grudki, nie wahajcie się. Natychmiast odetnijcie to całkowicie nożem. Nie ryzykujcie życia dla małego kawałka. Przejdźmy do czwartej kontrowersyjnej i niebezpiecznej części. To płuca wieprzowe, popularne płucka. To jedzenie, które wywołuje poważne debaty między tradycyjnymi wierzeniami a ostrzeżeniami medycznymi. W Polsce płuca są czasem używane do wyrobów podrobowych kaszanek lub tradycyjnych potraw jak płucka na kwaśno. W niektórych kulturach wierzono, że mają one tajemnicze właściwości lecznicze na kaszel. Jednak świat medyczny zdecydowanie protestuje, nazywając płuca wieprzowe biologicznym odkurzaczem i ostrzega przed niebezpieczeństwem. Faktycznie świnie ryją ryjem w ziemi, oddychając w środowisku pełnym kurzu, odchodów i bakterii. Ile więc pyłu, substancji toksycznych i patogenów gromadzi się w ich płucach?
Oczywiście płuca świń hodowanych w higienicznych warunkach mogą być czystsze niż myślimy, ale nie dajcie się zwieść. Prawdziwym zagrożeniem nie jest zwykłe zanieczyszczenie, ale niewidoczne patogeny ukryte w środku. Istnieje prawda, którą wielu ignoruje: świnie, tak jak ludzie, mogą chorować na niebezpieczne choroby układu oddechowego. Ostre zapalenie płuc, gruźlica i różne infekcje dróg oddechowych. Kiedy świnia zachoruje, wirusy i bakterie wnikają głęboko w płuca, powodując niewidoczne gołym okiem uszkodzenia. Jeśli przypadkowo kupicie płuca chorej świni, co na rynku wcale nie jest rzadkością, żadne długie gotowanie w wysokiej temperaturze może nie wystarczyć, by całkowicie usunąć wysoce odporne bakterie ukryte głęboko w skomplikowanej strukturze płuc. Ale koszmar się tu nie kończy. Jest jeszcze jedno przerażające ryzyko: poważne zanieczyszczenie podczas procesu uboju i mycia. Podczas mycia płuc wieprzowych wstrzykuje się wodę pod ciśnieniem do tchawicy, aby wypłukać krew. To miecz obosieczny. Jeśli proces ten nie jest przeprowadzany higienicznie, woda nie jest czysta lub narzędzia nie są w pełni sterylne, miliardy bakterii z zewnątrz zostają wstrzyknięte głęboko do płuc. Wtedy płuca wieprzowe przestają być składnikiem potrawy, a stają się bombą bakteryjną, która wybuchnie w waszym żołądku. Jeśli nadal chcecie przygotowywać potrawy z płuc w domu, będzie to dosłownie wielka operacja. Trzeba je myć pod bieżącą wodą przez wiele godzin, powtarzając czynność dziesiątki razy, aby całkowicie usunąć krew i śluz ze środka. Należy to powtarzać, aż kolor płuc zmieni się z ciemnoczerwonego na biały, by osiągnąć zaledwie podstawowy poziom czystości. Jedna chwila nieuwagi, pominięcie jednego kroku może zagrozić waszemu zdrowiu. Warto zauważyć, że w U S A i wielu krajach rozwiniętych sprzedaż płuc wieprzowych do spożycia przez ludzi jest prawnie zakazana od dziesięcioleci. To nie jest arbitralna decyzja, lecz wynik badań naukowych potwierdzających zagrożenie. Jednak na przykład w Wietnamie czy Polsce są one wciąż legalnym składnikiem. Czy więc płuca wieprzowe są naprawdę tak niebezpieczne? Odpowiedź brzmi: nie wszystkie są skażone, ale pod żadnym pozorem nie wolno kupować ich na przypadkowym targu i gotować byle jak. Jeśli wy lub wasza rodzina musicie cieszyć się tym daniem, pamiętajcie o trzech zasadach życia. Po pierwsze, dokładnie sprawdźcie źródło. Kupujcie tylko w miejscach z atestem sanitarnym. Po drugie, perfekcyjne mycie. Płuczcie dziesiątki razy, aż płuca staną się białe. To najważniejsza linia obrony. Po trzecie, całkowite ugotowanie. Nigdy nie jedzcie ich niedogotowanych. To ostatnia szansa na usunięcie patogenów.
Przejdźmy do piątej części, prawdopodobnie najbardziej kontrowersyjnej i niebezpiecznej pod względem higieny, jelita grube, z których robi się e, inni e, osłonki do kiełbas czy dania z podrobów. To koszmar higieniczny na samą myśl, o którym wzdrygają się e, eksperci. Polacy lubią kiełbasy i potrawy w jelitach, ale mało kto wie, że jeśli nie zostaną one właściwie oczyszczone, mogą przetrwać w nich miliony bakterii i pasożytów. Jelito grube to, mówiąc wprost, ostatni kanał świni. Miejsce, przez które przechodzą resztki pokarmowe i odchody tuż przed wydaleniem. Wyobraźcie sobie, ile zanieczyszczeń, toksyn i bakterii przywiera do tych ścianek w każdej godzinie. Jelita są rajem dla chorobotwórczych bakterii i pasożytów. Szczególnie ukrywają się tam toksyczne szczepy E. coli i miliardy jaj pasożytów. Jeśli zjecie niedokładnie ugotowane jelita, skutki będą natychmiastowe. W łagodnych przypadkach pojawią się gwałtowne wymioty, nieustająca biegunka i ból brzucha jak od noża. W poważnych przypadkach może dojść do infekcji pasożytniczej, gdzie intruzi przenikną do waszych narządów wątroby, a nawet mózgu, powodując nieodwracalne szkody. Jak więc bezpiecznie obchodzić się z jelitami, to dosłownie wymaga ekstremalnej cierpliwości i staranności. Należy używać grubej soli octu i mąki, szorując dziesiątki razy i wywracając je na drugą stronę. Trzeba całkowicie usunąć lepki śluz i resztki. Ten proces może trwać godzinami, ale to nie koniec. Nawet po takim myciu trzeba je długo gotować w wysokiej temperaturze. Dopiero wtedy większość bakterii i pasożytów ginie. Ale tylko większość. Niektóre wciąż mogą przetrwać. Problemem nie jest tylko higiena. Jelita są bardzo bogate w tłuszcz i cholesterol. Aby zabić specyficzny zapach, często używa się dużo tłuszczu i ostrych przypraw. W rezultacie porcja takiej potrawy staje się gigantyczną bombą tłuszczową. Częste spożywanie prowadzi do hiperlipidemii i otyłości. Co więcej, jako podroby mają bardzo wysoki poziom puryn. To śmiertelne ryzyko dla osób z trójcą, nadciśnienie, cukrzyca, wysoki cholesterol oraz dną moczanową. Czy można jeść jelita? E, odpowiedź brzmi można, ale pod warunkiem spełnienia dwóch zasad życia. Po pierwsze, perfekcyjna czystość. Są tylko dwa sposoby. Jedzenie w renomowanych restauracjach o nienagannej higienie lub samodzielne przeprowadzenie rygorystycznej procedury mycia w domu. Pominięcie któregokolwiek etapu jest niedopuszczalne. Jedzenie jelit z niepewnego stoiska to hazard z życiem. Po drugie, umiar. Pamiętajcie, to rarytas na specjalne okazje, a nie codzienny posiłek raz czy dwa razy w miesiącu to limit. I wreszcie dotarliśmy do szóstej części. Jest to część najgroźniejsza, najbardziej śmiertelna i tak toksyczna, że rząd od lat całkowicie zakazał jej sprzedaży. To świński kark.
A konkretnie mięso z węzłami chłonnymi gruczołami. To prawdziwy król trucizn, niewidzialny zabójca czyhający w cieniu. To nie jest zwykłe mięso z karkówki. Chodzi o tak zwane mięso z okolic głowy i szyi zawierające węzły chłonne. To nie przesada ani straszenie. To naukowo udowodniony fakt poparty licznymi przypadkami śmiertelnych zatruć. Z pozoru wygląda zwyczajnie. Ale uważajcie, w środku ukryte są dziesiątki szarych lub żółtawych okrągłych guzków. W dotyku są twarde i przypominają ziarna. To właśnie węzły chłonne świni, magazyn toksyn organizmu. E, aby zrozumieć grozę, trzeba wiedzieć, jak działa układ limfatyczny. To linia obrony i jednocześnie wysypisko śmieci organizmu. Gdy świnia choruje lub ma stan zapalny, wszystkie bakterie, wirusy i intruzi są filtrowani i neutralizowani w węzłach chłonnych. Oznacza to, że są one pełne miliardów martwych bakterii, wirusów, toksyn, ropy i szkodliwych substancji. Ale koszmar idzie dalej. Czy wiecie, gdzie większość hodowców robi świniom zastrzyki e, właśnie w szyję? Dlatego pozostałości antybiotyków, stymulatorów wzrostu hormonów i leków chemicznych koncentrują się w tkance limfatycznej szyi. Mówiąc prościej, ta część to ogromna bomba toksyczna, magazyn broni biologicznej pełen wirusów, bakterii i leków, a w pobliżu kryje się kolejny cichy zabójca, tarczyca świni. Znajduje się blisko gardła i zawiera ogromne ilości silnych hormonów tarczycy. Są one bardzo odporne na ciepło. Gotowanie w stu stopniach, smażenie w głębokim tłuszczu czy gotowanie w szybkowarze ich nie niszczy. Czekają tylko, by przeniknąć do waszego ciała. Wyobraźcie sobie zjedzenie kilku gramów tarczycy świni, to jak wstrzyknięcie sobie końskiej dawki hormonów prosto do żyły. Skutki są szybkie i okrutne. Serce bije jak oszalałe, nawet sto pięćdziesiąt uderzeń na minutę. Głowa pęka. Z bólu pojawia się bezsenność, lęk, zimne poty, a w ciężkich przypadkach drgawki, śpiączka i śmierć w ciągu kilku godzin. Z powodu tego śmiertelnego ryzyka przepisy nakazują całkowite usunięcie węzłów chłonnych i tarczycy w rzeźni i utylizację ich jako odpady niebezpieczne. Sprzedaż tych części jest zakazana, ale tu zaczyna się prawdziwy strach. Nieuczciwi handlarze zaślepieni chęcią zysku skupują to zakazane mięso za grosze z nielegalnych źródeł. Mielą je, mieszają ze zdrowym mięsem i robią z niego tanie pierogi, hamburgery, parówki czy kotlety mielone. Te toksyny trafiają na wasze stoły bez żadnej kontroli. Jak chronić rodzinę? Pamiętajcie o zasadach życia.
Po pierwsze, kupujcie mięso tylko w zaufanych sklepach, supermarketach i od rzeźników z certyfikatami. Unikajcie podejrzanych stoisk i nienormalnie niskich cen. Po drugie, nie dajcie się nabrać na tanie mięso. Podejrzanie tanie mięso mielone czy gotowe wyroby to sygnał alarmowy. Co tanie, to drogie. W przypadku żywności to sto procent prawdy. Po trzecie, nauczcie się rozpoznawać dobre mięso. Powinno być różowe lub jasno-czerwone, sprężyste i lśniące. Jeśli jest ciemne, szarawe, wiotkie lub na przekroju widać szare, żółte grudki, natychmiast zrezygnujcie. To prawdopodobnie węzły chłonne lub tarczyca. Pamiętajcie, to nie jest tylko mięso gorszej jakości. To biologiczna broń, która może skrzywdzić człowieka. Drodzy Państwo, po omówieniu e, tych sześciu e, niebezpiecznych części otrzymałem setki wiadomości e, z pytaniem, e, panie doktorze, jak radzą sobie z tym kraje rozwinięte jak U S A, Japonia czy kraje Europy Zachodniej? Dlaczego oni jedzą bezpieczniej niż... To pytanie nie dawało mi spać. Odpowiedź obnaża smutną prawdę. Światowe potęgi stworzyły już szczelne systemy, podczas gdy w Polsce, mimo bycia w Unii Europejskiej, wciąż istnieją luki, przez które na nasze stoły trafia zagrożenie, zwłaszcza z małych lokalnych źródeł. Jako doktor Piotr Nowak pracujący w Polsce i U S A, zabiorę Was w podróż po systemach bezpieczeństwa. W U S A Departament Rolnictwa umieszcza inspektora w każdej rzeźni. Kontrolują sto procent uboju. Każda świnia jest sprawdzana przed, w trakcie i po uboju. Jeśli znajdą choć jeden wrzód, cała sztuka jest utylizowana. Płuca są tam zakazane od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Tarczyca i nadnercza są spalane jak odpady medyczne. System śledzenia oparty na blockchainie w Kalifornii pozwala w dwadzieścia cztery wycofać produkt. Kary od dziesięć tysięcy do pięćset tysięcy dolarów, nawet dwa miliony złotych, więzienie i dożywotni zakaz działalności. W Japonii panuje kultura zero defektów. Każda świnia ma kartotekę zdrowia od urodzenia. Hormony są zakazane. Szyja i węzły chłonne są skanowane specjalistycznym sprzętem. Kod Q R na mięsie w sklepie pokazuje całą historię zwierzęcia. Edukacja konsumencka zaczyna się od dziecka. W Unii Europejskiej działa system R A S F F. Jeśli w jednym kraju, na przykład w Niemczech, wykryje się zagrożenie w ciągu czterdziestu ośmiu, ostrzeżenie trafia do wszystkich, w tym do Polski. Niemcy zakazują spożycia mózgu śledziony i tarczycy. Francja sterylizuje produkty z wątroby. Szwecja i Dania całkowicie zakazały profilaktycznego stosowania antybiotyków i używają sztucznej inteligencji do monitorowania zdrowia świń. A jak jest w Polsce? Bądźmy szczerzy, jest lepiej? Jesteśmy w U E, mamy system H A C C P, Sanepid i kontrole weterynaryjne. Duże sieci handlowe jak Biedronka, Lidl, Auchan mają rygorystyczne normy, ale rzeczywistość ma luki.
Na małych targowiskach i w nielegalnym obrocie wciąż zdarza się mięso niewiadomego pochodzenia. Wielu Polaków wciąż wierzy w mity o zdrowych podrobach. Kary rosną, kontrole są częstsze, ale system nie jest idealny. Dlaczego świat tak rygorystycznie tego pilnuje? Przez tragedię. W marcu w chińskiej prowincji Guangdong w restauracji podano mięso z karku z niewyciętą tarczycą. Efekt: pięćdziesiąt siedem osób w szpitalu, tętno sto pięćdziesiąt wymioty. Właściciel dostał karę równowartości OK. dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych i więzienie. W dwa tysiące dwudziestym roku bliżej nas incydent w dużym mieście, gdzie na targu sprzedawano wątróbkę z kadmem przekraczającym normy dwa trzy raza. Okazało się, że świnie piły wodę skażoną przez pobliską fabrykę akumulatorów. Tysiące ludzi mogło spożywać to mięso, narażając się na uszkodzenie nerek. To nie są bajki. To lekcje pisane krwią. Wniosek: nie możemy w sto procentach polegać na systemie. Sami musimy być strażnikami swojego talerza. Unikajcie mózgu, cholesterol wątroby, metale ciężkie, nerek, hormony płuc, bakterie niedomytych jelit i absolutnie zakazanego mięsa z gruczołami szyjnymi. To nie ma was przestraszyć, ale uzbroić w wiedzę. Pamiętajcie, kupujcie z pewnego źródła, gotujcie dokładnie i zachowajcie umiar. Jeśli ten film był pomocny, polubcie go i udostępnijcie rodzinie. Subskrybujcie kanał Kroki do Długowieczności, aby nie przegapić kolejnych porad. Zostawcie komentarz. Dziękuję za oglądanie. Życzę wam i waszym rodzinom zdrowia, spokoju i bezpiecznych, smacznych posiłków. Do zobaczenia w następnym filmie.